Witajcie. W tym filmie chciałbym się pochwalić moim bogactwem. Patrzcie, ile mam pieniędzy. Wow, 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 wow. Jeszcze tyle monet, wow. Chociaż nie przesadzajmy, gdzie są te pieniądze? Odkładając żarty na bok, to jednym z najczęstszych pytań, które jest mi zadawane i trochę bezczelnym, jest bezpośrednie pytanie o to, ile zarabiam. W sumie każdy sobie może to wygooglować, dlatego że jeżeli chodzi o zarobki lekarzy w Niemczech, to są one bardzo uśrednione i bardzo ustandaryzowane. Jeżeli wpiszemy sobie w Google Tarifvertrag Arzt albo Lohnabrechnung Arzt, to będziemy mogli bardzo łatwo wyszukać średnie pensje. Chodzi tutaj mianowicie o to, że większość umów, które podpisują lekarze, w sumie we wszystkich miejscach, o których słyszałem, to są takie umowy, w których z każdym rokiem pracy w jakimś szpitalu, nie z każdym rokiem specjalizacji, dochodzi do zwiększenia pensji o pewną ilość. I pokażę Wam tutaj, o co tutaj chodzi. Mianowicie widzicie tutaj coś takiego, to jest Stufe. Można to podzielić na Assistenzarzt, Arzt in Weiterbildung, czyli kiedy jest się po studiach, zaczyna się tak naprawdę pracę, czyli pierwszy, drugi, trzeci rok pracy w szpitalu, tutaj podwyższają się zarobki o jakieś tam 200, 300, 400 euro. Na końcu to jest zbliżone do około 5000 euro i to są oczywiście zarobki brutto, jakie są. Natomiast kiedy już jest się specjalistą, to te zarobki są już trochę wyższe. Także moja umowa wygląda bardzo podobnie. W moim szpitalu są te zarobki trochę niższe, dlatego że pracuję na wschodzie i na wschodzie Niemiec te zarobki są trochę niższe niż średnia, na zachodzie są trochę wyższe. Tam są oczywiście też wyższe ceny. Oraz w moim szpitalu jest akurat tak, że dają podwyżkę dopiero od trzeciego roku, ale to są małe różnice, prawdę mówiąc. Podkreślam jeszcze raz, że to są różnice, że to są pensje w brutto. I pokażę Wam, o co w tym chodzi, dlatego że jeżeli to się liczy jako pensję brutto, no to nie jest już tak różowo, że zarabia się miesięcznie za sam etat, no tutaj no tak naprawdę 20 tysięcy złotych, bo tyle to jest 5000 euro. Zosia, dasz mi nagrać filmik? Bo tutaj nagrywamy coś. Dobrze, to teraz pokażę Wam mniej więcej, jak to u mnie wygląda. To jest mój czek z wypłaty z początku pracy, jaki tutaj był. I tutaj jest cała masa różnych podatków, także w Polsce no w sumie teoretycznie te podatki są dosyć niskie, dlatego że u nas one wynoszą no tam ileś tam powiedzmy 30%. Jeżeli jesteś kawalerem i jeżeli nie masz dzieci. Kiedy się ożenisz i z każdym kolejnym dzieckiem, to ten podatek jest trochę niższy za każdym razem. No i widzicie, tutaj są takie różne rodzaje ubezpieczeń. Akurat one są dosyć dobre, dlatego że one naprawdę działają, ale jak na przykład Pflegeversicherung, to jest coś takiego, że kiedy już będziecie starzy i nie będziecie mogli sobie na przykład wychodzić sami po zakupy, no to dostaniecie tak zwany Pflegegrad, czyli tak zwaną grupę inwalidzką i zależnie od tego, jak sobie tam radzicie, to będzie ktoś do was przychodził i robił wam na przykład zakupy, będzie wam pomagał w sprzątaniu. No ja pracuję na ortopedii, więc mam z tym do czynienia codziennie, to znaczy po zabiegach operacyjnych, kiedy ktoś sobie coś złamie, no to codziennie praktycznie zamawiamy tak zwaną Sozialdienst, która decyduje, czy ta osoba potem będzie mogła sobie radzić, a jeżeli nie, no to zamawiana jest taka opieka dla niej. Jest tutaj także ubezpieczenie zdrowotne, które w Polsce jest, no kwota na ubezpieczenie zdrowotne jest znacznie niższa niż tutaj, także no dobra, ale to może o ubezpieczeniach w Niemczech porozmawiam kiedy indziej. No generalnie jak tutaj zobaczycie, to już wcale nie jest tak różowo. I możecie zapytać, za jaką ilość godzin w pracy jest ta pensja, którą tutaj mam. W Niemczech jest obowiązkowa przerwa obiadowa, za którą nie jest płacona, która wynosi pół godziny. No i tak samo jak w wielu miejscach w Polsce, nie zawsze jest tak, że liczą ci pełne godziny, w których jesteś w pracy. Ogólnie ilość godzin, którą ja tutaj przepracowałem, to jest około 280 godzin, a to było na początku mojej pracy. I tutaj jest też inna stawka za dyżury. No i w Niemczech jest niestety tak inaczej niż w Polsce, że dyżury są dużo gorzej płatne niż w Polsce. To znaczy w Niemczech, no w moim szpitalu za stawka godzinowa za dyżur, kiedy się jest no, w szpitalu, to jest 90% za godzinę. Natomiast w Polsce no, ta stawka to jest 150-180% za godzinę. Ale dobra, to chciałem w sumie nie porównywać do tego, jak to wygląda w Polsce. Chciałem wam po prostu powiedzieć, jak wyglądają takie zarobki w Niemczech. Możecie sobie sami wygooglować. Jeszcze raz to powtarzam, także pamiętajcie oczywiście, że jest to tylko płaca brutto. No i w sumie tyle, także no, ocencie sobie sami, czy to jest dużo, czy mało.